PIT-11 w aplikacji ePracownik. W aplikacji ePracownik możliwe jest podpisanie deklaracji PIT-11 przy użyciu kwalifikowanego podpisu elektronicznego i przekazanie ich na konta pracowników w aplikacji. W tym celu do roli podpisujący w menu Administracja należy przypisać osobę upoważnioną do podpisywania PIT-11 w imieniu pracodawcy. Na początku użytkownik z przypisaną rolą kadry z menu po lewej stronie wybiera pozycję Dokumenty, a następnie do akceptacji. Jest tu widoczna lista PIT-11 wygenerowanych z programu kadrowo-płacowego ze statusem nowy i datą utworzenia. Wskazujemy dokumenty, które chcemy przekazać podpisującemu. Pojedynczo poprzez zaznaczenie kratki obok wybranego dokumentu lub zbiorczo zaznaczając kratkę na górze. Klikamy przycisk Zaakceptuj. Dokumenty zostają przesłane podpisującemu i otrzymują status zaakceptowany. Zalecamy wykonywanie procedury podpisywania PIT-11 e-podpisem w przeglądarkach Chrome i Firefox. Podpisujący podłącza kartę z certyfikowanym podpisem elektronicznym i wybiera z menu pozycję Dokumenty, a następnie do podpisania. Analogicznie jak kadry może zaznaczyć wybrane lub wszystkie dokumenty do podpisania. Po kliknięciu przycisku na górze Podpisz następuje wywołanie procedury podpisującej i pojawi się okno do wpisania PIN. Jeśli użytkownik nie ma zainstalowanego wymaganego oprogramowania, m.in. Szafir Host oraz wtyczek do przeglądarek do podpisywania PIT-11 w aplikacji ePracownik, pojawi się komunikat z listą elementów koniecznych do zainstalowania.
Po zakończonym podpisywaniu dokumenty zostają przekazane na konta pracowników w aplikacji i otrzymują status podpisany, a pracownicy otrzymują powiadomienia na adres e-mail o utworzonych dla nich dokumentach. Pracownik loguje się na swoje konto i w menu Dokumenty Moje może obejrzeć swoją deklarację PIT-11, zapisać ją na dysku oraz sprawdzić historię dokumentu. Po wybraniu opcji Podgląd lub Zapisz PIT jednorazowo wyświetli się okienko, w którym pracownik musi potwierdzić odebranie dokumentu. Wtedy PIT otrzymuje status odebrany. Po zapisaniu PIT-11 na dysku i otwarciu go w przeglądarce PDF jest widoczna informacja o podpisie elektronicznym użytym do zatwierdzenia dokumentu. Użytkownik o roli kadry może w każdym momencie sprawdzić status dokumentów, wybierając z menu Dokumenty Wszystkie, jak również skorzystać z przycisku drukowania listy widocznej na ekranie. Możliwe jest również filtrowanie listy za pomocą dedykowanego przycisku.